Jak sprzedajesz sobie siebie?
Tak naprawdę, żeby sprzedać sobie siebie, to trzeba wprowadzić do naszej podświadomości pozytywne, dobre przekonania, poglądy, które nas przeprowadzą przez życie. I tak jak się mówi powszechnie, że każdy z nas jest sprzedawcą, ale nigdy nim nie będzie bardzo dobrym, jeżeli nie będzie mógł pierw przebrnąć tego pierwszego etapu, czyli sprzedać siebie osobiście.
Początkiem w ogóle zrobienia i uświadomienia sobie tego jest zaakceptowanie siebie takim, jakim się jest. Kolejnym krokiem jest jakby pozytywne wspieranie siebie i dostrzeganie tych rzeczy, które są w nas dobre, bo takich rzeczy jest w nas bardzo dużo, w każdym człowieku.
No i z tym się wiąże taka samomotywacja. I uważam, że to jest najwyższy stopień w ogóle motywacji, jeżeli wiemy, że pewne rzeczy trzeba zrobić. Taką mamy wewnętrzną autosugestię czerpaną z podświadomości, która nam nakazuje do naszej świadomości, że trzeba pewne rzeczy robić, bo tak należy i niezależnie czy to nam się podoba, czy nie, ale one muszą być zrobione.
Wiemy już, że tak naprawdę emocje są bardziej pierwotne niż umysł i one gdzieś tkwią głęboko właśnie w naszej podświadomości. I wykorzystanie pozytywnych emocji powoduje, że lepiej się nam funkcjonuje w świecie, mamy lepsze relacje z innymi, a przede wszystkim mamy lepsze relacje ze sobą.
I w związku z tym, jeżeli my będziemy tylko i wyłącznie pewne rzeczy chcieli zrobić za pomocą silnej woli, to tak naprawdę jest to niewystarczająca sprawa, dlatego że emocje są silniejsze. To, co mówisz, ten mózg gadzi będzie zawsze decydował o tym, <laughs> czy coś wykonamy w gruncie rzeczy, czy nie. Bo możemy wiedzieć, świadomie chcemy coś zrobić, ale potrzeby inne <laughs> spowodują, że jeżeli nie będziemy mieli wewnętrznego przekonania, że trzeba to wykonać, niezależnie od napotkanych trudności, no to znajdziemy argumenty, że może jednak nie warto.
Bardzo ważnym czynnikiem jest więc taka akceptacja, tak jak już wcześniej wspominałam, siebie, swojej podświadomości, która jest też często określana jako nasze wewnętrzne dziecko.
I ta walka nasza wewnętrzna powoduje dużo więcej złego niż dobrego, więc zaakceptowanie tego, kim jesteśmy i jakby rozwijanie się później powoduje, że lepiej funkcjonujemy. Nie brońmy się, że w wielu rzeczach kieruje nami serce, bo to dążenie do takiej harmonii między sercem i rozumem jest niezwykle ważne. I jak już wspominałam, spowoduje, że będziemy lepiej funkcjonować, będziemy lepszymi ludźmi.
No zdecydowanie to, co mówiłaś, piękne pokreślenie <laughs> o tym dziecku. No, dziecko trzeba nauczyć pewnych rzeczy, wychować. I tak samo myśmy powinni wpływać na siebie, żeby rozwijać się jak to dziecko, a potem staniemy się pięknym egzemplarzem dorosłego człowieka już.